Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie taki oto polybag LEGO Creator 30584. Polybag jest jednym z wielu w tym roku zestawów świątecznych, które zaproponowało LEGO na okazję świąt 2020 w 2022 roku. Ale czy on jest jakiś bardzo, bardzo związany ze świętami, to to jest sprawa wątpliwa dość, ponieważ no jest po prostu taki drobny, myślę, że dość przyjemny, klimatyczny set, ale jednak za dużo takich świątecznych akcentów nie ma. Jest to zresztą zrozumiałe, bo nie zawiera on za dużo elementów i ciężko było w takim małym polibagu upchać jakieś ciekawe nawiązania świąteczne. Ja go sobie dorwałem przy okazji ostatnich takich bardziej przejazdowych zakupów w Lego Store. Nawet on nie był celem tych zakupów. Byłem zobaczyć, czy są już nowe Build a Mini, które już na Instagramie zdjęcia się pojawiały, takie bardzo ciekawe nowe figurki w Build a Mini, ale niestety nie było, więc przynajmniej zaopatrzyłem się w takiego drobnego polibaga, którego dzisiaj dla Was zrecenzuję. Nie jest to może najciekawszy z zestawów, które mogliśmy dostać w te święta. Jakichś właśnie świątecznych różnych przecież mieliśmy chociażby ten ostatni zestaw Zimowe Elfy, ale tak jak mówię, coś ciekawego z niego podczas tej dzisiejszej recenzji myślę, że wyciągniemy. Zobaczcie, to jest jego zawartość. Drobna instrukcja, z której teraz będę przez najbliższe kilka, dosłownie kilka, myślę, minut korzystał i zaraz się widzimy z tym pociągiem. Tak prezentuje się ułożony pociąg z dwoma wagonami oraz przodem. Przód pojazdu jest wykonany w dość ciekawy sposób, głównie stosując czerwone elementy. Mamy też dach biały, chociaż ja osobiście zastanawiam się, czy to może nie jest akurat śnieg. No nie wiadomo, tego oczywiście to możemy interpretować jak chcemy, możemy traktować jako dach lub jako śnieg. Jest także, są takie owalne elementy tutaj, czerwony i czarny. Te owalne elementy też fajnie dają wygląd i efekt temu pociągowi. No i także tutaj się wydobywa przez tą rurkę tutaj dym. Zakończona ona jest złotym takim nie groszkiem, bo jeszcze z taką wypustką, która umożliwiła to włożyć na ten element. Właśnie odnośnie groszków, o których wspomniałem, mamy natomiast tutaj groszki. Groszki mamy tutaj trzy, czarne, dwa na dole i właśnie na tym całym owalnym elemencie przodu pociągu też mamy jeden. No i też tutaj się wkradł kolor zielony, który akurat tutaj średnio pasował, ale jak jest, no to okej. Uważam, że mógł być trochę inny kolor niż ten zielony, nie wiem, ciężko stwierdzić. No i przejdźmy teraz dalej do drugiego wagonu. Drugi wagon oprócz białej podstawy ma dwa prezenty.
Są to briki 2x2 zakończone elementem takim płaskim z studem po środku, na który wbite są dwie małe roślinki. Nie wiem, czemu akurat roślinki. Mam wrażenie, że prezenty w LEGO były już znacznie lepiej czasami tworzone niż tutaj. No a kolory prezentów taki żółty, choć chyba nie ten najbardziej klasyczny żółty. Myślę, że na pewno nie, bo teraz spojrzałem na żółte elementy akurat, które mam u siebie i to na pewno nie jest ten klasyczny żółty oraz taki bardzo jasny, taki morski, może niebieski, taki sami widzicie zresztą. A teraz możemy przejść już do trzeciego wagonu. Trzeci wagon nie wiem, co przedstawia, jestem natomiast pewny, że jest to wagon jakiś zamknięty. Być może jest to wagon pasażerski w domyśle. W każdym bądź razie figurek nie mamy, zresztą figurki by się nie zmieściły, no chociaż nanofigurki, ale nie mamy żadnych figurek, ani nanofigurek, bardziej chodzi mi o to, że to jest po prostu jest to jakiś wagon zamknięty, tyle bym powiedział. I do czego on służy, to też możemy sobie interpretować to jak chcemy. <laughs> Bardzo mnie denerwuje, nawet podczas dzisiejszej recenzji mi się to raz wydarzyło, jak podnoszę ten pociąg tutaj za dwie części, to się obkręca. Denerwujące to jest. I chyba nie jestem pewien, teraz sobie to sprawdzimy, ale chyba przy takich szybszych ruchach tym pociągiem wydaje mi się, że działoby się dokładnie to samo. A nie, jest w miarę, chociaż tak też ruszać po tym pociągiem po stole też trochę jest bez celu. Torów jest tutaj żadnych nie mamy dołączonych. To jest akurat logiczne, że nie będziemy mieli do polibaga dołączonych torów. Zresztą tutaj by takie klasyczne tory by nie pasowały. Tak bardziej powiedziałem już od siebie, ale nie uważam, żeby tutaj powinny być jakiekolwiek tory. Jest to jak najbardziej zrozumiałe przy takim małym polibagu. Warto zwrócić uwagę na to, że LEGO daje nam propozycję, daje nam szansę, żeby jeszcze można było dołączyć do tego pociągu inne wagony poprzez to, że po prostu mamy jeszcze tutaj ten tutaj zawias jeszcze mamy założony i to umożliwia po prostu jeszcze dodanie innych wagonów. W każdym razie my mieliśmy do polibaga dołączone dwa i każde następne to już byśmy musieli stworzyć sami. To już koniec tego drobnego odcinka w tym daily. Uważam, że to jest dość przyjemny zestaw. Nie jest to nic imponującego, ale taki polibag uważam, że coś tam ciekawego może dostarczyć. Ani pod względem budowy nie jest to fenomenalne, ani pod względem elementów, ale mimo wszystko uważam, że nie jest to zły polibag. Można go za fajną cenę naprawdę dostać. Jak tylko taką okazję będziecie mieli, to myślę, że może, że nie polecę zakupić, ale na pewno polecę przemyśleć taki zakup, czy wam się właśnie takie coś nie przyda. No pewnie się zastanawiacie, czemu właśnie tego, bo to jest taki już bardziej świąteczny zestaw, mogłem to na przykład wrzucić w pierwszy dzień świąt, ale uważam, że na pierwszy dzień świąt będę miał dla was jakiś ciekawszy film. Nawet nie mówię, że jakiś taki ściśle związany ze świętami, ale już może pierwszego, może się coś uda, jakąś fajniejszą, lepszą, fajniejszą recenzję. Zobaczymy zresztą. A teraz już was żegnam, pa!